Dzień dobry, nazywam się Martyna Krzemińska, jestem egzaminatorką maturalną z chemii i w tym podcaście staram się pomóc Wam nauczyć się do matury z chemii. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie zdajecie matury, ale po prostu chcecie przygotować się do sprawdzianu, to też myślę, że ten podcast bardzo Wam pomoże. Aktualnie nagrywam serię mm, takich Q and A, w których Wy zadajecie mi pięć pytań, a ja na te pięć pytań odpowiadam. Jeżeli chcielibyście, żeby Wasze pytanie znalazło się w podcaście, możecie do mnie napisać na martyna małpa chemia z egzaminatorem kropka p l lub na Instagramie czy Facebooku. Zapraszam serdecznie do kontaktu. I jeżeli chodzi o temat tych Q and A, no to wiadomo, jest to taki troszeczkę chaos, z tego względu, że każde pytanie jest z innego działu. Jeżeli potrzebowalibyście po przesłuchaniu tego odcinka więcej informacji z danego działu, na przykład z wiązań, to zapraszam Was serdecznie do przesłuchania również odcinków tematycznych, które dotyczą danego działu. Znajdziecie je również u mnie na stronie chemia z egzaminatorem kropka p l, ale też na Spotify czy gdziekolwiek słuchacie tego podcastu. Na przykład na YouTubie też są wszystkie odcinki mojego podcastu, także zapraszam serdecznie. Gdybyście chcieli, żebym nagrała odcinek podcastu na jakiś konkretny temat, to dajcie mi znać, chętnie to rozważę. W tym odcinku podcastu może pojawić się autopromocja, ponieważ pewnie wspomnę o kursach, które dla Was przygotowałam, ale oczywiście sam podcast i materiały na YouTubie są dla Was bezpłatne. Kursy są dla osób, które chciałyby bardziej pogłębić swoją wiedzę i zależy im na bardzo wysokim wyniku z matury. Dobra, myślę, że możemy zaczynać. Pytanie pierwsze. Dlaczego beryl, węgiel i bor mają promocję elektronową? No i tutaj w tym pytaniu już zawiera się błędne założenie, że tą promocję mają. To nie jest prawda. Pierwiastki, które mają promocję elektronową, to są niektóre pierwiastki bloku D oraz wybrane pierwiastki bloku F. Pierwiastki, które wymieniłam przed chwilą, beryl, węgiel i bor, należą do bloku S i P, więc tam w ogóle o promocji elektronowej nie może być mowy. Więc o co tutaj mogło chodzić? Myślę, że autorowi pytania chodziło o to, że beryl, węgiel i bor bardzo często tworzą związki chemiczne w stanie wzbudzonym, ponieważ beryl na przykład w stanie podstawowym ma dwa sparowane elektrony walencyjne, a tworzy związki, w których tworzy dwa wiązania. Tak samo węgiel ma tylko dwa niesparowane elektrony, a najczęściej tworzy cztery wiązania, czyli musiałby mieć cztery niesparowane elektrony i faktycznie tak jest.
Jeżeli chodzi o bor, również on ma jeden elektron niesparowany, a zazwyczaj tworzy trzy wiązania. Więc tak, te pierwiastki tworzą większość swoich związków chemicznych w stanie wzbudzonym, ale nie jest to promocja elektronowa. Stan wzbudzony jest tutaj możliwy, ponieważ na podpowłoce P są puste orbitale w każdym z tych pierwiastków i elektron lub elektrony mogą sobie przeskakiwać na te puste orbitale. Także podkreślam jeszcze raz, to nie jest promocja elektronowa. Promocja jest stanem podstawowym, natomiast te pierwiastki tworzą szereg swoich związków w stanie wzbudzonym, także to z promocją elektronową nie ma zbyt wiele wspólnego. Pytanie drugie. Na co wpływa obecność wiązań wodorowych? Wiązania wodorowe wpływają przede wszystkim na temperatury charakterystyczne związków chemicznych. Związki, które tworzą wiązania wodorowe między własnymi cząsteczkami, mają wyższe temperatury charakterystyczne niż miałyby, gdyby tych wiązań wodorowych nie było. Poza tym obecność wiązań wodorowych wpływa również na rozpuszczalność związków chemicznych w wodzie. Zazwyczaj związki, które tworzą wiązania wodorowe, mają lepszą rozpuszczalność w wodzie niż gdyby tych wiązań nie tworzyły. Chodzi o to, że jeżeli dany związek chemiczny może tworzyć wiązania wodorowe pomiędzy własnymi cząsteczkami, to może je tworzyć również z cząsteczkami wody, a to poprawia rozpuszczalność w wodzie. Pytanie trzecie. Jaka jest moc M G O H dwa razy wzięte i C A O H dwa razy wzięte? Czyli mówimy tutaj o mocy dwóch wodorotlenków. Przypomnę tylko, że jeżeli chodzi o wodorotlenki grupy drugiej, to ich rozpuszczalność rośnie w dół grupy. Wodorotlenek berylu jest związkiem amfoterycznym, on w ogóle się nie rozpuszcza w wodzie, więc tutaj trudno mówić o jakiejkolwiek mocy. Wodorotlenek magnezu rozpuszcza się bardzo słabo, wodorotlenek wapnia trochę lepiej, a kolejne wodorotlenki rozpuszczają już się dobrze. No i na tą moc będzie bardzo wpływała ta rozpuszczalność, ponieważ skoro wodorotlenek magnezu bardzo słabo rozpuszcza się w wodzie, to te M G O H dwa, którym uda się rozpuścić, one dysocjują dobrze, natomiast jest ich bardzo niewiele, więc oczywiście będzie to bardzo słaba zasada. Natomiast rozpuszczalność wodorotlenku wapnia jest już lepsza niż wodorotlenku magnezu i na tyle dobra, że możemy mówić o tym, że wodorotlenek magnezu jest mocną zasadą. Przypomnę, jaka jest różnica między wodorotlenkiem i zasadą. Zasada jest to wodorotlenek dobrze rozpuszczalny w wodzie. Więc to nie jest tak do końca to samo. I właśnie o wodorotlenku wapnia już możemy mówić, że jest dobrą, mocną zasadą, z tego względu, że jego rozpuszczalność już jest na tyle duża, że faktycznie te stężenie jonu O H minus jest dosyć wysokie.
Pytanie czwarte. Czy polikondensacja jest jednym z rodzajów polimeryzacji? Nie jest. Myślę, że to się może mylić z tego względu, że jakby końcowym efektem obu typów tych reakcji jest powstanie dużych, bardzo długich łańcuchów, takich bardzo rozbudowanych, długich struktur. Natomiast mechanizm tworzenia tych struktur w polimeryzacji i polikondensacji jest zupełnie różny. Jeżeli chodzi o polimeryzację, tutaj dochodzi do pękania wiązań wielokrotnych i cząsteczki, w których te wiązania wielokrotne pękły, łączą się między sobą, tworząc taką wielką cząsteczkę. Natomiast w polikondensacji nie dochodzi do pękania wiązań wielokrotnych, wiązań pi, tylko jakby dwie cząsteczki reagują ze sobą z wydzieleniem jakiegoś produktu ubocznego. Tym produktem ubocznym zazwyczaj jest jakaś niewielka, nieorganiczna cząsteczka, na przykład woda lub amoniak. I jeżeli właśnie dwie cząsteczki przereagują, tworząc jakiś też produkt uboczny i potem kolejna cząsteczka i kolejna, no to też może stworzyć się właśnie taka bardzo długa struktura, długie łańcuchy. I polikondensacja od polimeryzacji właśnie różni się przede wszystkim tym produktem ubocznym. W polimeryzacji nie było żadnego produktu ubocznego. Tam pękają wiązania, cząsteczki łączą się ze sobą i tyle. Nie ma produktu ubocznego. Natomiast w polikondensacji jest ten produkt uboczny. I w polikondensacji zazwyczaj chodzi o to, że na przykład polikondensatami mogą być takie związki, które mają wiązanie estrowe. Jeżeli tworzy się wiązanie estrowe, to w czasie tworzenia tego wiązania wydziela się cząsteczka wody. Więc w takim polikondensacie, w takim związku w wyniku polikondensacji, który powstał, tworzy się mnóstwo na przykład wiązań estrowych, więc też powstaje bardzo dużo cząsteczek wody. Mam nadzieję, że ta różnica między polimeryzacją i polikondensacją jest już dla Was jasna. I pytanie piąte. Czy o miejscu podstawienia decyduje podstawnik, który się podstawia, czy ten, który już jest? Oczywiście chodzi tutaj o sytuację, w której mamy związek aromatyczny i dochodzi do reakcji substytucji w pierścieniu aromatycznym. Oczywiście, jeżeli mamy sam benzen, to wszystko jedno, przy którym węglu podstawimy wodór, bo te węgle są identyczne i te wodory też są identyczne, one są równocenne. Natomiast jeżeli my na przykład w benzenie mamy już jakiś podstawnik, to ten podstawnik, który już jest obecny w pierścieniu, będzie decydował, gdzie podstawi się kolejny podstawnik. Także to podstawnik, który już jest przy pierścieniu, decyduje o pozycji podstawienia się kolejnego podstawnika. Czyli na przykład, jeżeli mielibyśmy nitrobenzen, grupa N O dwa, grupa nitrowa, jest podstawnikiem, który kieruje w pozycję meta. Więc jeżeli do takiego nitrobenzenu chcielibyśmy na przykład nie wiem, wykonać alkilowanie i podstawić grupę C H trzy, to ta grupa C H trzy podstawi się w pozycję meta względem grupy N O dwa, która już jest w tym pierścieniu, mimo że C H trzy jest podstawnikiem pierwszego rodzaju, który kieruje w orto i para. Także widzicie, że to podstawnik, który już znajduje się przy pierścieniu, decyduje o tym, gdzie podstawi się następny podstawnik. Dobrze, pięć pytań, pięć odpowiedzi. W tym odcinku mamy już wszystko. Zapraszam Was serdecznie na moje inne media społecznościowe, na YouTube'a też i słuchajcie mojego podcastu w Spotify. Zaznaczcie sobie, że chcecie dostawać powiadomienia. Mam nadzieję, że uda mi się teraz nagrywać podcast w każdym tygodniu i że dużo do, z tego wyniesiecie do Waszej matury. Dajcie mi koniecznie znać, jeżeli chcielibyście, żebym odpowiedziała na jakieś Wasze pytanie. Jeżeli nie da się na nie odpowiedzieć w podcaście, bo na przykład będzie trzeba narysować coś, żeby wyjaśnić to dokładnie, wtedy nagram film na YouTubie i na te Wasze pytanie odpowiem. Także zapraszam serdecznie do kontaktu i do moich kursów kursy kropka chemia z egzaminatorem kropka p l. Mam nadzieję, że będziemy uczyć się razem. Do zobaczenia!